Narodowy Dzień Wiecowania, jak można by ochrzcić festiwal politycznych manifestacji w stolicy, dobiega końca. Najważniejsze, że było spokojnie. Do Warszawy z całej Polski zjechali zarówno przeciwnicy, jak i zwolennicy rządu. Z Poznania specjalne autokary wyruszyły już przed świtem. Przemysław Wenerski.
Do Warszawy, prawda? Tak, do Warszawy. Pani wolne? Wolne. No to ja siadam.
Wolnych miejsc było niewiele, ale spóźnialskich traktowano z wyrozumiałością. Polityczne wycieczki i PiSu, i P O wyruszały z Poznania przed godziną szóstą rano z miejsc oddalonych zaledwie o kilkaset metrów. Na tym podobieństwa się kończą.
Panowie na manifestację do Warszawy?
Tak, ale PiSu.
PiSu, tak, tak.
PiSu, PiSu, żadne platformy.
Wyruszano z bagażem. Z bagażem typowym dla takiej wyprawy, flagami, planszami albo specyficzną garderobą. Niekiedy z bagażem nieco mylącym, bo demonstracja to może i relaks, ale przecież nie grzybobranie. Wreszcie wyruszano z bagażem poglądów, oczekiwań, nadziei.
Ja jadę tylko po to, żeby się radować i cieszyć, że mam taki rząd. Ja chcę po prostu tam być przy nich i pokazać jest im, że nasza ojczyzna jest najwspanialsza na ziemi.
Mamy dosyć otaczającej rzeczywistości. Ja nie chcę, żeby moi rówieśnicy wyjeżdżali z kraju, oglądając telewizję.
Zdecydowana większość Polaków jest za obecnym rządem, a nie za tym, co kreują niektóre media.
Takich rządów jak są te, moim zdaniem takim skromnym, to jeszcze nie było.
Trudno dzisiaj przewidzieć, co tam się wydarzy. Przypuszczam, że wszystkie warianty są możliwe, ale miejmy nadzieję, że będzie bezpiecznie.
I na szczęście było. Od kilku do kilkunastu tysięcy uczestników zgromadziły demonstracje Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej, Ligi Polskich Rodzin. Z Wielkopolski, to szacunkowe dane, brało w nich udział około półtora tysiąca osób. Tych, którzy mogli i chcieli być za lub przeciw. Przemysław Wenerski, Teleskop.